Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Kopczyńska, chociaż jestem z wykształcenia ekonomistą, od kilkunastu lat zajmuję się warsztatami kulinarnymi dla firm. Oprócz tego prowadzę bloga kulinarnego o wdzięcznej nazwie Dziękuję, nie gotuję, którego stworzyłam z myślą o tych, którzy nie potrafią gotować, nie lubią, ale z różnych względów muszą.
Ja nazywam się Tomasz Kopczyński, tutaj zbieżność nazwisk jest absolutnie nieprzypadkowa, jesteśmy małżeństwem.
Od 22 lat?
Tak. Jestem konsultantem, szkoleniowcem w zakresie zarządzania projektami przede wszystkim tu już od lat. I tak stwierdziliśmy, że połączymy nasze kompetencje i stworzymy produkt, wspólny produkt i właściwie go opracowaliśmy, czyli chcemy pod piękną nazwą Zarządzanie projektami od kuchni realizować warsztaty, w których będziemy uczyli naszych uczestników, jak zarządzać projektem, jak zarządzać zespołem, jak planować, organizować, zarządzać czasem w ramach.
To wszystko, tak, zostanie przećwiczone w trakcie warsztatów kulinarnych, które ja poprowadzę.
I to będzie nasza wspólna praca, wspólne działanie i do tego chcieliśmy Was naprawdę bardzo serdecznie zapraszać. A wszystko się będzie odbywało gdzie?
W studiach kulinarnych w całej Polsce, profesjonalnie urządzonych. Także zapraszamy na naszą stronę internetową, zapraszamy do kontaktu mailowego. Do widzenia.
Dziękujemy Wam bardzo. Do widzenia.
Silent scan.
Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Kopczyńska.
No. Jeszcze raz.
Okej, no sorry. Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Kopczyńska.